Jeśli jesteś w ciąży, to koniecznie obejrzyj ten film, ponieważ przedstawię Ci w nim aktualne zalecenia dotyczące aktywności fizycznej w ciąży według najnowszych rekomendacji Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników. Także żadnego powielania mitów, same sprawdzone zalecenia dla Ciebie w tym filmie. I teraz w tych najnowszych rekomendacjach Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników jest bardzo jasno, wprost napisane, że aktywność fizyczna to jest kluczowy element w zadbaniu o prawidłowy przebieg ciąży i porodu. Także to już nie jest postrzegane jako jakaś fanaberia kobiet, które, nie wiem, chcą robić formę w ciąży, tylko faktycznie podkreśla się tą wagę, tą istotność, kluczowy element, jeżeli my chcemy zadbać o prawidłowy przebieg ciąży. I jest również bardzo jasno napisane, że już na pierwszej wizycie lekarskiej powinno się zalecać kobiecie aktywność fizyczną. Czyli kobieta już na pierwszej wizycie, na tej pierwszej wizycie, kiedy jesteśmy w na przykład ósmym tygodniu ciąży, to już powinnyśmy usłyszeć o tym, żeby wziąć pod uwagę, że aktywność fizyczna jest wskazana, że powinnyśmy być aktywne. Oczywiście, jeżeli ciąża przebiega prawidłowo. Natomiast jeżeli ciąża jest na przykład wysokiego ryzyka, to też nie powinnyśmy usłyszeć, że aktywność fizyczna jest przeciwwskazana, ale powinna być zmodyfikowana tak, aby była dla nas bezpieczna i wspierająca. Oczywiście, jeżeli kobiety nie były aktywne przed ciążą, no to do tej objętości treningowej powinny dochodzić sobie stopniowo, no nie od razu, tylko krok po kroku stopniowo, ale ważne właśnie i w tych rekomendacjach jest to podkreślone, żeby właśnie zachęcać kobiety do inicjowania tej aktywności. I to do inicjowania jej od razu, czyli nie czekamy, aż się skończy pierwszy trymestr, to już jest dawno, dawno za nami, nieaktualne zalecenie. Inicjujemy od razu, natomiast robimy to bardzo stopniowo. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, które były już aktywne przed ciążą, to tutaj spokojnie można te aktywności po prostu kontynuować, biorąc pod uwagę samopoczucie, biorąc pod uwagę to, Czy te ćwiczenia, no właśnie, nie niosą za sobą jakiegoś ryzyka urazu, kontuzji, upadku. Natomiast jeżeli czujemy się dobrze, jeżeli te ćwiczenia są dla nas wspierające, to można je po prostu kontynuować. Bardzo często dostaję właśnie od kobiet takie wiadomości, że nie są pewne, czy mogą ćwiczyć, że chciałyby coś zacząć robić, ale muszą najpierw skonsultować się z lekarzem, czy na pewno mogą być aktywne, czy na pewno mogą ćwiczyć. I oczywiście warto, warto jak najbardziej z lekarzem się konsultować, rozmawiać, natomiast w rekomendacjach aktualnych jest określone to w ten sposób, że kobiety powinny być informowane i zachęcane do właśnie aktywności fizycznej w ciąży, a jeżeli ta ciąża nie przebiega prawidłowo, jest to ciąża wysokiego ryzyka, to ta aktywność fizyczna powinna być u nich zmodyfikowana, dobrana indywidualnie. Powinny być to rozważone, tak, za i przeciw, co można, czego lepiej unikać. I ten stopień właśnie aktywności fizycznej powinien być do, dobrany indywidualnie w takim przypadku. Natomiast unika się całkowitego ograniczenia aktywności fizycznej. I w dwa tysiące dwudziestym roku eksperci z Amerykańskiego Kolegium Ginekologów i Położników zrezygnowali już w ogóle z takiego podziału przeciwwskazań względnych i bezwzględnych i zamiast tego właśnie w przypadku wątpliwości, czy można być aktywnym, bo są jakieś nieprawidłowości gdzieś tam w przebiegu ciąży, to zaleca się po prostu indywidualną konsultację i dobranie tak tej aktywności fizycznej, żeby ona była bezpieczna i wspierająca i niosąca korzyści za sobą. I jeśli zastanawiasz się, co wymaga właśnie takiej specjalistycznej konsultacji przed podjęciem aktywności fizycznej, to przeczytam Ci listę właśnie z tych rekomendacji. Po pierwsze, jest to niewydolność szyjki macicy, szew okrężny pesar. Po drugie, ciąża mnoga z ryzykiem przedwczesnego porodu. Trzecia rzecz, uporczywe krwawienia w drugim lub trzecim trymestrze ciąży. Następnie mamy łożysko przodujące po dwudziestym szóstym tygodniu ciąży, poród przedwczesny zagrażający, pęknięty pęcherz płodowy, stan przedrzucawkowy i wewnątrzmaciczne ograniczenie wzrastania. Także to jest ta lista stanów, które warto właśnie skonsultować.
I tutaj tą aktywność fizyczną trzeba dobrać indywidualnie. Natomiast to, co jest ważne, i to jest, przeczytam słowo w słowo, odradza się ograniczania aktywności w prewencji pierwotnej stanu przedrzucawkowego czy porodu przedwczesnego, co było powszechną praktyką w opiece położniczej. I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, bo cały czas y, słyszę od kobiet właśnie, że mm, mają zalecenie unikania aktywności fizycznej, ponieważ grozi im właśnie poród przedwczesny. Także miejcie to proszę na uwadze. Warto z lekarzami rozmawiać, bo może się okazać, że to, co my rozumiemy jako aktywność fizyczna, czyli na przykład ćwiczenia oddechowe, ćwiczenia mięśni dna miednicy, mobilizację, tak, trening taki typowo prozdrowotny, co dla nas oznacza aktywność fizyczna w ciąży, to lekarz, myśląc aktywność fizyczna, na przykład wyobraża sobie jakieś zajęcia fitness grupowe o dużej intensywności, także warto rozmawiać, bo może się okazać, że takie mm, nie do końca właśnie zrozumienie tematu sprawi, że wiele korzyści z tej aktywności ruchowej w ciąży po prostu nas ominie. I byłaby ogromna szkoda. Byłaby ogromna szkoda nie skorzystać z tego, co nam daje mądry ruch w ciąży. Także zapraszam Cię do korzystania z mądrego ruchu w ciąży. Poczuj na sobie te korzyści, które daje właśnie aktywność fizyczna. I jeżeli chcesz ćwiczyć w ciąży bez spinki, z krótkimi treningami, z wspieraniem swojego ciała, tak żeby po porodzie szybciej się, szybciej stanąć na nogi, gładko wejść w macierzyństwo, to zapraszam Cię do skorzystania z moich programów. Link znajdziesz pod tym filmem. Do zobaczenia.